A po wojnie od 60 roku Izba Wytrzeźwień, czyli tak jak żartobliwie nasze pokolenie mówiło, najdroższy hotel w Gdańsku. Ja jestem przewodnikiem od ponad 30 lat i jako młody przewodnik miałem takie doświadczenie, że trzydniowa wycieczka, oni nocują, ja do nich drugiego dnia podjeżdżam i mówię, no to co, realizujemy ten program, który sobie założyliśmy. Pani podchodzi i tak mówi, wie pan co, nie, najpierw musimy pojechać na ulicę Orzeszkową 2. Ja w pierwszym momencie nie skojarzyłem, co to jest. Mówię, no to dobrze, a co, dlaczego? No tam musimy jednego pana odebrać. Tak się też w życiu zdarzało. Czyli Izbę Pamięci pamiętamy. Kilka lat temu, koniec wieku XX, początek XXI, czyli 10 lat mniej więcej, własność miasta została sprzedana inwestorowi prywatnemu. A to, co tu widać, to jest signum temporis. Tak właśnie ci pazerni inwestorzy prywatni robią. Doprowadzają budynek do ruiny, żeby dostać zgodę na rozbiórkę. Tu jest trudniej, bo to jest wpisane do rejestru zabytków. Idziemy dalej. Również ten kompleks taki sakralny, który Państwo mijacie, być może od czasu do czasu wchodzicie tam, aby się pomodlić, Matki Boskiej Częstochowskiej i Pallotyni. Nie dostali z powrotem swojej posesji po wojnie, dostali Kościół Świętej Elżbiety, ale otrzymali parcelę, która była wolna. A dlaczego ta parcela była wolna? Bo od prawie 100 lat w tym miejscu znajdowały się korty publiczne, czyli każdy, kto chciał, mógł przyjść, a w zimie na kortach, oczywiście jeżeli była odpowiednia pogoda, było lodowisko. I wszyscy młodzi gdańszczanie, którzy pisali po wojnie swoje wspomnienia, nie znalazłem ani jednego, który by nie przywoływał tych lat, kiedy tutaj na łyżwy przychodził, gdzie grali tego popularnego walczyka łyżwiarze, gdzie były najsmaczniejsze parówki w Gdańsku, no bo zimno i człowiek zmęczony. Na tym właśnie pustym terenie Pallotyni dostali zgodę, najpierw kaplica, 58 rok, 85 rok budowa kościoła, konsekracja i mamy Pallotynów, którzy sprawują tutaj posługę duchową parafialną. Także opiekują się tym hospicjum na ulicy Kopernika. Ile mamy? Już 5 minut, więc szybciutko. Zielony Park to dawny cmentarz Świętej Trójcy. Wszystko to, co znajdowało się po lewej i po prawej stronie ulicy Wielkiej Alei, czyli Alei Zwycięstwa dzisiaj, nazywano w Gdańsku było miastem umarłym. Od połowy XV wieku wszystkie wolne tereny były zajęte przez cmentarze. I wasz ten piękny zielony park ufundowany przez elektrociepłownię Wybrzeże, również to miejsce dawnego cmentarza. Popatrzmy na jeszcze jedną alejkę.
Wielka Aleja. No, proszę Państwa, to przez usta mi nie przejdzie dwa, trzy zdania na temat tej budowli, czy tej instytucji, czy tego miejsca w Gdańsku, bo to jest cała epopeja, ponad 250 lat. Sprowadzono 1416 tych lip zasadzono w 1768 roku. Do dzisiaj, bo dzięki inicjatywie gdańskich przewodników zrobiliśmy inwentaryzację. Policzyliśmy, ile jest <laughs> do dzisiaj tych lip, jak Państwo myślicie. Powiem, troszkę ponad 700. Z tego niecałe 300 pamiętają one początki Wielkiej Alei, czyli mają około 200-240 lat. Dalej. No i oczywiście twórca Wielkiej Alei, albo inaczej, benefaktor, ten ofiarodawca, burmistrz gdański Daniel Gralath, w testamencie zapisał 100 tysięcy i można było w ciągu 3 lat te ponad 2,5 kilometra zrobić. Następne. Oczywiście stosowna tablica. Idziemy dalej. I ten budyneczek, to też obok niego często Państwo przejeżdżacie, skrzyżowanie ulicy dawnej Świętego Michała, tak, bo od wyznania, i Smoluchowskiego, fizyk wielki nasz polski, ale do 45 ulica się nazywała ulicą Polną. W 1901 roku zbudowano taki budyneczek dla dozorców i ogrodników, którzy mieli obowiązek doglądać tylko Wielkiej Alei. Tak to było. Czyli porządek, czystość i jeszcze jak zamiast aniołki moglibyśmy, jakiej nazwy moglibyśmy używać tutaj na ten teren, na którym się znajdujemy? Do 1945 roku mówiono halbe aleje, czyli połowa alei. Tak ten lokal się gastronomiczny, czyli restauracja, kawiarnia, oryginalne <clears throat> budynki, połowa alei. I przystanek, na którym wysiadamy, żeby do Państwa się dostać, również się nazywał połowa alei. Idziemy dalej. Jeszcze już nic nie zostało. Jeszcze coś na koniec. Jeszcze o. Czy zwracaliście na urodę, uwagę Państwo na urodę tego budyneczku? Róg Śniadeckich i Koński Trakt. Dokładnie 1900 rok i jeden z najwybitniejszych architektów europejskich, który przyjechał do Gdańska po to, żeby stanąć w konkursie na budowę domu zdrojowego na Helu. Jednocześnie tak mu się Gdańsk spodoba, że postanowił tu zostać, ja mieszkał w Heidelbergu i zbudował najpierw dla siebie dom przy Jaśkowej Dolinie, no to kawałeczek, ale jak tam Państwo idziecie, wchodzicie w ulicę Pawłowskiego na takim podwyższeniu lekku, taki bajkowy pałacyk, jak z bajek, jak z dzieciństwa, jak malowniczy, również tutaj zaprojektował dla innego właściciela. Kończąc, zapraszam oczywiście na spacer. To wszystko, co nie udało mi się podczas już 45 minut tu Państwu powiedzieć, to dopowiem podczas godzinnego spaceru.